Cześć, co tam? Okej. O Boże, zapomniałam wziąć uwiąź. Czekaj tu. Niebo zawsze jest takie czerwone? No okej. Co się dzieje? Boże, co się tam dzieje? Tutaj bardzo rzadko jest trzęsienie ziemi, a już nie na pewno takie duże. Przeżyliśmy? Nic się nie zawaliło na głowę? Jak to możliwe? Ten budynek jest naprawdę wytrzymały. Zostań tu, ja wyjdę na zewnątrz. Jak na katastrofę to za dużo się tutaj nie działo. A to co? Nowe konie? Co to jest? O Boże. Co to jest? Okej, spokojnie, Alice. Gdzie jest mój koń? Okej, mam nadzieję, że poszły.
Hej, stój! Kim ty jesteś?
Alice Silent.
Skąd masz tego konia?
To mój własny koń.
Dobrze, Maria River, miło mi.
Mi też.
Wiesz może, co się stało? Dlaczego było trzęsienie ziemi? Czerwone niebo? Meteoryty i te dziwne zielone konie?
Też to widziałam. Nie wiem, wybuch bomby atomowej?
Nie, raczej nie. Ale wiem, że musimy się od tych koni trzymać z daleka.
Myślisz, że ktoś jeszcze przeżył?
Uderzenie było zbyt silne, żeby ktokolwiek na dworze lub w domu przeżył. Pewnie mało osób przeżyło.
A ty jak przeżyłaś?
Akurat byłam w piwnicy, ale dobra, tyle z gadania, trzeba się zaopatrzyć.
Chcesz kraść?
A kiedy dziwne zielone konie chcą cię zjeść, a ty nie masz nic przy sobie, masz wybór? Pewnie i tak wszyscy są już martwi, możemy kraść do woli.
Ej, czekaj!